Cześć pompomaniacy! Nowy sezon na kanale Dream Media. Dlaczego nowy sezon? Ponieważ no, już jakiś czas do tyłu pojawił się pomysł zmiany pompy ciepła. Zapowiadałem to już w sezonie poprzednim, ale ona cały czas działała, działa do dzisiaj, ma się dobrze, nic jej nie ma i podejrzewam, że w dalszym ciągu ogrzewa. Ale ja już tego nie jestem w stanie sprawdzić, ponieważ zmieniłem miejsce przebywania. Wcale nie tak daleko, dosłownie kilkaset metrów. Ale jak widzicie za mną nowe tło, a to znaczy, że w tym sezonie będzie kilka znaczących zmian. Być jak za starych czasów, czyli cała prawda o ogrzewaniu pompą ciepła i pierdołami. Nie, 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 nie. Na luzaku. Jak się nie spodoba, trudno. Nie pierwszy, nie ostatni kanał, któremu wyszło albo nie wyszło. Jak w tym filmie o tych aniołach, wiesz, tak pod tym światłem. Taki będę anielski. Raczej nie. Raczej to drugie. Ja pierdzielę. Naprawdę strasznie dawno nie nagrywałem. Pierwsze będzie mniejszy metraż do ogrzewania. Będzie dom ocieplony dużo dokładniej, fachowo bardziej i nawet z przesadą. Dlaczego? Ponieważ zawsze mówiliście mi, że mam za mało ocieplony dom, że źle się za to zabrałem. Najpierw ocieplenie, potem ogrzewanie. No dobrze, to teraz Was posłuchałem. Nowe ocieplenie, za dużo ocieplenia. Ba, nawet y, padło takie stwierdzenie tutaj, gdzie y, mieszkam, że chyba przesadzam tym razem, bo, bo tak dużo tego ocieplenia jest. Tak, jest tego ocieplenia bardzo dużo. Y, I trzeba byłoby chyba zrobić jakby wstęp najpierw o ociepleniu. Ale nie będę Was zanudzał. Podzielę sobie ten nowy sezon na kilka odcinków i obiecuję, że w każdy piątek między godziną osiemnastą a dwudziestą od już tego tygodnia będzie wpadać film. Krótszy, dłuższy, to wszystko zależy od tego, co będę miał do powiedzenia i co będę miał do pokazania. Na razie jestem na etapie jakby planowania całej tej serii i mogę Wam obiecać jedno. Nowa pompa ciepła do ogrzewania, nowa fotowoltaika. Mogę zdradzić, że oparta na fotowoltaice balkonowej. Czy pojawi się bank energii, to też się dowiecie. Albo co sądzę o bankach energii. Eee, skupimy się w tej serii na ogrzewaniu, ociepleniu, pozyskiwaniu taniej energii. Ba, nawet jest inna moc przyłączeniowa. Na razie jest jednofazowa, będzie docelowo trzyfazowa, no ale na to muszę poczekać, na to nie mam wpływu. Masa zmian. Tak naprawdę wszystko będzie nowe, ale poparte będzie Doświadczeniami z poprzednich ośmiu lat. A więc, żebyście Wy nie popełniali błędów, ja je popełniłem za Was, a w tej nowej serii będę Wam mówił, czego powinniście nie robić albo co powinniście zrobić. Oczywiście w mojej ocenie. Pamiętajcie, ja nie jestem fachowcem, ja po prostu biorę sobie to na mój chłopski rozum. Więc zaczynamy. W dzisiejszym odcinku mam taką dużą paczkę, która do mnie przyszła jakiś czas do tyłu. Oczywiście ja już ją otwarłem, bo nie mógłbym się, wiecie... Ach, no dobra, ale zaczniemy od prostej rzeczy. Proszę bardzo. Tada! Kabel. Jest to taki kabel, czyli fotowoltaika balkonowa. W poprzednim e, domu fotowoltaika balkonowa pojawiła się pierwszego maja. Wrzuciłem Wam na ten temat chyba trzy czy cztery odcinki nawet. E, I co mogę o niej powiedzieć? Sprawdziła się bardzo dobrze. To była fotowoltaika zamontowana w cztery godziny na zwykłych belkach znalezionych gdzieś tam na placu, położona na skarpie. I wyobraźcie sobie, że ona od pierwszego maja do trzydziestego pierwszego grudnia wyprodukowała ponad pięćset kilowatogodzin energii. Pół kilowatopika. Dwa panele o mocy czterysta czterdzieści watów. Chyba to były longi jakieś tam, nie pamiętam. Z małym mikrokonwerterem Holmais wyprodukowały pięćset kilowatogodzin energii. Energii elektrycznej, której nie musiałem pobrać z sieci. Więc nowa instalacja będzie większa. Będzie dwa razy większa. Tak naprawdę, dobra, pierwszy element to taki oryginalny kabel. I też y, moja wizyta na targach w Kielcach, które były całkiem niedawno, y, była też po to, bo chciałem jakby przyjrzeć się tej fotowoltaice balkonowej, w jakim ona idzie kierunku. Ja jestem zwolennikiem prostych rozwiązań. I ktoś powie, no ale wcale to nie jest tańsze, tak? Mm, wiecie, czym prościej, tym lepiej. Taniość polega też na tym, że nie płacicie za montaż za dużo albo za jakieś duże elementy, które trzeba kupić i ktoś Wam musi zamontować. To jest bardzo proste. Wtyczka, dziesięć metrów kabla, wtyczka dla idiotoodpornych z drugiej strony, która pasuje do mikrokonwertera. I to jest ten mikrokonwerter. Top jeden, słuchajcie. Jeżeli chodzi o, o tą firmę Holmais, bardzo się ucieszyłem, ponieważ byli na targach w Kielcach, mieli bardzo duże stoisko. Nawet nagrałem coś tam dla Was, ale gdzieś to mi się straciło. Yy, mogłem zobaczyć tam cały ich dostępny sprzęt. Jest to topowe urządzenie. Jednofazowe, ponieważ w tym momencie instalacja pozwala mi na podpięcie się do jednej fazy. Czekam na przyłącze trzyfazowe, ale docelowo chciałbym mieć trzy takie urządzenia, czyli każda faza będzie dodatkowo wpięte, będzie takie urządzenie, co łącznie dałoby mi aż sześć kilowatopików, tak dobrze mówię. Oczywiście poprawiajcie mnie, pamiętajcie, ten kanał nigdy nie był kanałem technicznym. Ja to mówię Wam na własnych przykładach. Ale chciałbym docelowo, żeby to było sześć kilowatopików. Startujemy od dwójki, czyli z racji dzisiaj, że bardzo pada, nie mogę Wam pokazać jakby ustawienia dachu. Jest to dość skomplikowane ustawienie z powodu jakby sąsiedztwa, czyli drzew, e, bliskiej zabudowy obok. E, powoduje, że słońce jest tutaj Od południa na dachu dostępne. Potem jest małe okienko, takie chyba godzinne, gdzie jakby cień drzew sąsiada pada na dach i nie może by ta instalacja by nie mogła działać optymalnie. Ale to też się zmienia, ponieważ obserwuję, słońce jest coraz wyżej. Myślę, że za miesiąc już takiego problemu nie będzie w ogóle. A więc mała instalacja, cztery panele fotowoltaiczne o mocy aż pięćset pięćdziesiąt watów. Dlaczego aż takie? To urządzenie, ja Wam nawet przeczytam, jaki to jest model. Jest to H M S dwa tysiące jednofazowy, czyli top of the top tej firmy. Po drugie, dlaczego taki mikrofalownik, a nie jakiś tańszy? Bo no to jest jak z samochodami. No mamy, powiedzmy, że mamy Dacię i mamy też D U i mamy też Mercedesa. Dla mnie ta firma to jest taki Mercedes. A po drugie, te urządzenie w dalszym ciągu działa. Te, które kupiłem w tamtym roku w maju i ma się bardzo dobrze i przeżyło zimę na zewnątrz, przeżyło upały i przeżyło to, że było zamontowane po prostu na jednej śrubce i, i pewno do dzisiaj tak wisi, tak? A więc no kawał urządzenia. Waży to w okolicach dziesięciu, może, może nie, dziesięć kilo nie waży. E, nie chciałbym tu głupot, nie ważyłem. Ale dobra, bardzo fajne urządzenie. Do tego podłączenie na cztery panele, z tej strony dwa, z tej dwa. Bardzo proste, wkładamy wtyczkę, podłączamy panele, wkładamy do gniazdka i zapominamy o wszystkim. Ale to by było za proste. Do tego wszystkiego tym razem poszedłem, troszeczkę zaszalałem i dobrałem sobie jeszcze D T U, czyli urządzenia, którego prędzej nie miałem. Prędzej posiłkowałem się danymi z gniazdka, Smart Gniazdka. I było to bardzo dobre, tanie rozwiązanie, które do dzisiaj polecam, ale ponieważ chciałbym mieć większy wgląd i też więcej Wam pokazywać, jak taka instalacja sobie radzi w takim domu, postanowiłem kupić sobie właśnie jeszcze te D T U, które spowoduje, że będę miał podgląd na każdy panel, a tak naprawdę na każdą połówkę panela, ponieważ no, bardzo dokładnie jest to w stanie nam pokazać, jaki panel w danym momencie ile produkuje dla nas energii. Oczywiście pamiętajcie, ta instalacja ma być instalacją, która na bieżąco będzie produkowała energię elektryczną i na bieżąco będziemy ją jakby zużywali, bo to już chyba myślę w następnym odcinku, ale zadano mi pytanie na targach, czy zużywanie na bieżąco, czy magazynowanie? I odpowiem tak, ja uważam, że trzeba zużywać na bieżąco. Czym mniej pobieracie z sieci, tym mniej płacicie za tą energię elektryczną. A w danym momencie zawsze w każdym domu są urządzenia, które działają i pobierają tą energię. Oczywiście no, ktoś powie, no ale nie masz zużycia na poziomie dwa kilowatoty, tak? No oczywiście, że nie. No ale powiedzmy, że w okresach przejściowych, kiedy słońce świeci, tak jak mieliśmy teraz w marcu, bardzo ładny marzec i już żałowałem, że jakby nie mogę tego założyć w marcu, ponieważ można by spokojnie było do tego podpiąć pompę ciepła i ona już częściowo, dwa tysiące kilowatów, no to jest naprawdę dużo prądu. Mogłaby częściowo w marcu działać, yy, takie ogrzewanie mogłoby działać za darmo, tak? A więc yy, masa rzeczy. W następnym odcinku pokażę Wam dach, pokażę Wam możliwe, prawdopodobne ustawienie paneli, jak to będzie zamontowane. No i pomału będę Wam pokazywał resztę elementów układanki, czyli pompę ciepła, powiem Wam jakiej firmy, jakiej mocy, dlaczego, dlaczego taki dziwny montaż tej pompy ciepła w takim dziwnym, niespotykanym miejscu. To będzie wszystko poparte jakby moimi doświadczeniami z poprzednich lat, a więc zapraszam Was do oglądania, komentowania, lajkowania, bo to ważne, żeby to znowu szło w świat, ponieważ poprzednie targi, znaczy poprzednie targi w Kielcach teraz pokazały, że mimo tego, że bardzo dużo mówiłem, że takie ogrzewanie jest bardzo wydajne, tanie, to dalej widzę, że ludzie są zdziwieni, bo w momencie, kiedy miałem szczęście być poproszony przez yy, na scenę i gdzieś tam opowiedzenia troszeczkę na temat ogrzewania pompą ciepła, to widziałem zdziwione miny ludzi. Jak to klimatyzacja ogrzewa? Przecież to jest za drogie, nie da się ogrzać domu klimatyzacją. Jedną klimatyzacją. No dobra, tamten dom był otwarty, duża przestrzeń, łatwiej go było ogrzać. Tutaj jest skomplikowany układ, też z czasem go zdradzę, ale myślę, że do pompy ciepła dojdziemy w momencie, kiedy przyjdzie na to czas, czyli będzie już troszkę bliżej jesieni. Na razie skupmy się na tym, co jest przed nami, czyli w sezonie letnim, w którym słoneczko praży, a instalacja, mikroinstalacja fotowoltaiczna będzie produkowała nam darmową energię elektryczną, więc zapraszam do subskrypcji, oglądania, komentowania, więc co tydzień na tym kanale w piątek między osiemnastą a dwudziestą nowy film pompy ciepła, fotowoltaika, mikrofotowoltaika balkonowa na przykładzie domu. Ogrzewanie, ocieplenie, ba, trzeba będzie położyć kafelki, będziemy kładli kafelki, będziemy się zastanawiali, czy można tak, czy nie można, czy to błędnie, czy nie błędnie. Będziemy po prostu robili to, co robi każdy z Was, czyli grzebie u siebie w domu i na ten temat będziemy rozmawiali. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć, hej.